On nie ma zapięcia pod tym hełmem, że mu tak spada?
No może nie wiesz, ja też nie wiem, ale to...
A dopuszczają bez zapięcia?
Tak, bo on czasem na ogół siedzi. Jak musiałby ci facet złapać i pociągnąć, jak się akurat schylisz,
Aha. No ale no dwa czy trzy razy mu spadnie w tamtej walce.
no to mógłby się założyć, no.
No. Myślę, że nie dopuszczają tak, nie?
Nie, bo one są tak osadzone dosyć mocno, no czasem się zdarza, że zleci.
No ale oni się tukli ostro teraz.
Przeciwnik nie ma.
Michał Skóra czeka, wtacza się niby leniwie. Zobaczcie na Sebastiana, on wygląda naprawdę, chodząc do szranek, zawsze mu to mówię, jakby przeżył zderzenie z ciężarówką albo z atakiem kawalerii. A zobaczycie zaraz, co będzie wyrabiał w szrankach, tak? Tak to z nim już jest, taki bardzo charakterystyczny zawodnik. Mój Ermek obecnie już pasowany w marcu na naszej rocznicy przeze mnie rycerz. No, jeden z najlepszych zawodników i chyba najlepszy w tej chwili zawodnik w Będzinie. Zobaczmy, zobaczmy, czy poradzi sobie teraz z Michałem. Tutaj znowu jest wyczekiwanie, znowu jest czajenie się. Szanują swoje umiejętności, chcą zachować siły na jeszcze czekające ich walki. No ale to chyba do pewnego momentu. Któryś z nich w końcu zaatakuje. Tutaj Sebastian trafił gdzieś wewnętrzną stronę przedramienia. Dziwne, ale trafił Michała. O, straszy, straszy Michał. Zobaczcie. No cóż, moi drodzy, takie walki w finałach też są. Ruszył Michał. Następna walka Rafał Wójtowicz, Krzysztof Skubis.
Się nie spodziewałem.
Skubis, Wójtowicz. O tak, tutaj teraz Sebastian wszedł mocno. On te ranki, takie solidne uderzenia tarczą ma z walk buhurtowych. Tam rzeczywiście to bardzo dużo daje. I tutaj też popłaca, bo wprawdzie nie punktowane, ale gdzieś tam wypracowuje pozycję od trąbka przeciwnika, nieco oszałamia i daje możliwość zadania celnego trafienia.
Ładnie, wszystko po głowach.
Znowu chwila przerwy i wyczekiwania. Zaatakował teraz Michał Stop! Koniec walki. Koniec walki, wielkie brawa.
No, śmiesznie wygląda, kurwa, w stroju i w okularach przeciwsłonecznych.
Walka, no taka znowu techniczna, wyczekująca. Tutaj już nie będzie jakichś walk takich, tak jak mówię, przypadkowych, bardzo spontanicznych. A oni oszczędzają siły, szanują przeciwnika. Sędziowie się naradzają. No, nie było jeszcze dzisiaj dogrywki.
5-4, Sebastian Kozera.
Sebastian Kozera, 5-4 zwycięża.